Witam, to jest Stomolko, to jest kolejna recenzja na moim kanale. Dzisiaj zajmę się HG Daggerem L. Dagger L to mobile suit, który pojawił się w serii Gundam Seed Destiny. Był mass produktem i to w sumie tyle, co potrafię o nim powiedzieć. Ogólnie rzecz biorąc, nie jestem fanem Seeda. Jeszcze go nie widziałem, ale ogólnie rzecz biorąc, po pierwsze kreska mnie bardzo brzydzi, po drugie design mechów uważam za taki bardzo nijaki, przepraszam Waj, więc ani mi nie śpieszno do oglądania tej serii, ani też nie było mi śpieszno do kupienia mechów z tej serii. Natomiast widoczny na waszych ekranach Dagger L był nagrodą w konkursie na mema. Nie pamiętam, na jakim to było Discordzie, to był jakiś Discord z jakiejś imprezy typu Pyrkon, tylko że online. I tam chyba organizatorzy prowadzili konkurs na mema z Gundama. Ja wstawiłem oto tego mema i jak się okazało, wygrałem. <laughs> Jeśli natomiast chodzi o jego design, to jak mówiłem, nie jestem wielkim fanem mobili z Seeda, aczkolwiek nawet podobają mi się te torsy. Torsy, które mają bardzo vibe Federacji z UC, co chyba jest celowe, ponieważ z tego co kojarzę, to Gundam Seed jest jakby przyniesieniem pierwszego Gundama na nowo. Większość kształtów jest całkiem prosta, jest tu wiele kanciastych, niewydetalowanych powierzchni i nie uważam tego za coś złego. Dagger to mass produkt i uważam, że najuczciwiej byłoby uznać go za Army Buildera, gdzie kupujemy wiele takich samych zestawów, aby sobie złożyć jakąś armię, w tym wypadku jednej z sił z Gundam Seeda, i powinniśmy móc to zrobić w jakimś w miarę rozsądnym czasie, czy też takie modele mogą mieć zastosowanie do customów, gdzie wiele pustych powierzchni daje nam możliwość do ich edycji. Dlatego tak jak zwykle lubię, aby mój mech miał fajną ilość detali, które mógłbym potraktować panel linerem. Tak w tym przypadku nie potrafię za bardzo patrzeć na to jako wadę. Tak jak mówiłem, design Daggera jest dość prosty. Mamy tutaj dość dużo prostych kształtów. Jak zwykle ciekawa jest głowa. Tutaj ciekawe jest to, że ten faceplate jak zwykle jest bardzo rozdzielony od całej reszty głowy. Tak tutaj jest jakby jego integralną częścią, przez co wydaje się, jakby to była jakby cała maska na całą głowę, aniżeli jakiś hełm. Coś w stylu jak mają siły specjalne, tak więc dodaję też tutaj to do klimatu masowo budowanego mecha. I tak, jeśli chodzi o jego budowę, to ogólnie Dagger L jest dość mocno wzorowany na HG Strike'u, przez to dość sporo części nam zostaje. Jak widzicie, tutaj są wszystkie części, które nam zostają po budowie Daggera. Są to części, które do niego nie należą i są to części między innymi, jak tutaj widać, łydki, czy tego detalu na plecach. Są to części, które bardzo w podobnym wyglądzie posiada sam Dagger, ale są one trochę inne. Najpewniej bardziej wyprofilowane w to, jak Dagger wyglądał w anime. Tak jak już mówiłem, te detale, które powinny być, są na swoim miejscu. Mamy dużo pustych powierzchni, ale wciąż no to też było w anime, tak więc jest to coś w pełni do zaakceptowania. I to też warte uwagi to to, że na tym modelu, który teraz widzicie, nie ma ani jednej naklejki, co jest naprawdę czymś, ponieważ jest to chyba jedyna figurka HG, która Nie posiada żadnej naklejki w mojej kolekcji, a jak widzicie, kolorów ma dość sporo, choćby na przykład ten panel kokpitu mógłby być naklejką, na przykład w demi-trainerach. To, co faktycznie mogłoby się przydać, to naklejka za wizjer, aby lepiej odbijała światło, aczkolwiek z tego, co widzę, to woleli nie dawać takie naklejki, a bardziej skupić się na tym, żeby dać nam tam jakieś detale, które są chyba detalami oczu, ale nie jestem dokładnie pewny. Tak czy siak pod wizjerem mamy detale, tak więc jest to na plus. No oprócz tego nie wiem, co dokładnie mógłbym powiedzieć o tym designie. Tak jak już mówiłem, nawet podoba mi się klatka piersiowa, głowa też jest całkiem w porządku. Lubię też te pogrubienia na łydce oraz fakt, że te tutaj dysze są ruchome. To jest naprawdę bardzo fajny dodatek, który mnie dość mocno zaskoczył, kiedy budowałem Daggera, bo HG po prostu nie przyzwyczaiły nas do takich detali. To, co można by uznać za wadę tego modelu, to te dość mocno widoczne ślady po łączeniu części z wypraską, szczególnie na tych właśnie ciemnych elementach, jak to tutaj, czy z tyłu. Jest to coś, czego raczej nie da się zbytnio uniknąć. Bandai też raczej bardziej celowało w to, żeby ten model budowało się szybko, ponieważ faktycznie jest to dość szybka budowa, aniżeli dodawać undergating, który, jeśli dobrze się domyślam, dość mocno utrudnia odlewanie się plastiku. No ale też jeśli chodzi o te ślady, to w sumie poza tymi częściami na przedramieniach, to w gruncie rzeczy prawie że ich nie ma. Jedyne co to może tutaj na frame'ie, ale jest to też miejsce, które zwykle posiada te ślady. No i jest to stosunkowo łatwo do wyczyszczenia, tak więc też mógłbym to wybaczyć. A jeśli chodzi o linię łączenia części, to jedyne, które mi przeszkadzają tak naprawdę, to są te tutaj, która jest dość widoczna, a widać wyraźnie, że armor powinien się dzielić inaczej. Czy to tutaj? To tutaj jest tym bardziej problematyczne, że jest to dość trudno wyczyścić, jakbyście chcieli się pozbyć tej szpary między częściami, ale tak naprawdę oprócz tego praktycznie nie ma tutaj linii podziału części, tak więc znów jest to rzecz na plus tego modelu. Jeśli chodzi o akcesoria, to jak widać nie ma ich dużo. Jest to dość standardowa dawka akcesoriów, w której skład wchodzi taki oto karabin, który jest całkiem ładny, ma nawet jedną część odlaną w innym plastiku niż cała reszta, więc jest to dodanie większej ilości detali. Karabin dość prosty, ale w sumie dzięki temu też pasuje do samego mobila. Przez budowę rękojeści to oczywiście, aby włożyć ten karabin w rękę Daggera L, trzeba zdjąć pancerzyk, umieścić broń w dłoni i z powrotem umieścić pancerz. I dzięki temu nasz Dagger L jest uzbrojony. No i tak jak mówiłem, karabin jest dość prosty, aczkolwiek no sam Dagger jest też dość prostym designem, tak więc wszystko tutaj bardzo ładnie ze sobą współpracuje. Drugim akcesorium, które jest wyposażeniem ofensywnym, są Beam Sabery. Jak zwykle dwa Beam Sabery z bardzo standardowej wypraski, nic w nich specjalnego. Jeśli chodzi o rękojeści, to są one umieszczone na skirt armorze Daggera L. Po prostu wyczepiamy je, wstawiamy rękojeść do dłoni i do rękojeści dołączamy jeden z Beam Saberów. Bardzo proste i standardowe. Ostatnimi akcesoriami jest ta oto tarcza, która jest całkiem prosta, nie ma nawet tylniego panelu w kolorze frame'u, które oczywiście widać na instrukcji, no ale no też tarcza nie musi być jakoś super skomplikowana, żeby była fajna. Ta znów daje może dość mocny vibe UC, Przez to, że no w UC mamy ten krzyż, tutaj mamy jedynie taki romb. Tarcza jest też dość duża względem Daggera L, więc możemy uwierzyć w to, że faktycznie może bronić jakieś ataki. Aby umieścić tę tarczę na przedramieniu Daggera, należy użyć tego adaptera, który wczepia się w ten ciemno-niebieski element i teraz możemy albo w to miejsce, albo w to miejsce doczepić tarczę. Dzięki czemu Dagger L może się bronić. Niestety nie dostajemy żadnych dodatkowych dłoni i z jednej strony szkoda, ja bardzo lubię dostawać dodatkowe dłonie, dzięki którym mogę tworzyć więcej póz z moimi modelami i uważam, że serio moglibyśmy płacić to 100-200 jenów więcej za model, żeby tylko Bandai dodawało tą większą ilość dłoni, no ale najwidoczniej Bandai woli wydawać dodatkowe dłonie w dodatkowych zestawach. No ale też z drugiej strony jest to mass builder, którego ma się zbudować szybko, tak więc powiedzmy, że rozumiem to, że więcej tych dłoni nie ma. Ale też w sprawie akcesoriów poruszę jeszcze dwie kwestie. Po pierwsze, oczywiście tak jak zwykle posiadamy w kroczu adapter na podstawki akcji, dzięki któremu możemy Daggera wstawić choćby w ten Action Base 2 i zrobić z nim jakieś pozy powietrzne. A drugą sprawą jest to, że na jego plecach znajduje się typowy dla serii high grade'ów z Gundam Seeda otwór na dodatkowe akcesoria. Nie wiem dokładnie, jak one się nazywają, no bo tak jak mówiłem, fanem serii nie jestem, ale jako że posiadam Windama, to mogę tutaj wszczepić choćby właśnie skrzydła z jego zestawu, dzięki czemu nasz Dagger dostaje możliwość tak latania, jak i większą siłę ognia. No i z tego, co kojarzę, to możemy w ten sam sposób doczepić wszelkie inne plecaki, jak na przykład Strike'a. Po omówieniu akcesoriów mogę przejść do pozowalności, a tutaj jest do czego przechodzić. Na początku głowa, która znajduje się na stawie zawiasowym w torsie, który pozwala na przesuwanie się głowy do przodu, do tyłu oraz na standardowym stawie kulkowym, który pozwala nam na pełną swobodę ruchu głową. Następnie tutaj mamy dzięki polikapowi staw motylkowy, który pozwala nam wysunąć ramię do przodu. Samo ramię jest przymocowane do tułowia za pomocą stawu kulkowego, który pozwala nam też znów na swobodę, obrót do 360 stopni oraz wychyły w różnych kierunkach. Jeśli chodzi o staw w ramieniu, to wraz ze stawem kulkowym umożliwiają nam taki wychył ręki do góry. Tutaj posiadamy staw obrotowy, który pozwala nam obracać całą ręką o 360 stopni. Dalej podwójny staw łokciowy, który pozwala nam na praktycznie pełne zgięcie całej ręki. Oraz na koniec standardowo cała dłoń jest na stawie kulkowym, więc mamy pewną swobodę w jej poruszaniu. W torsie posiadamy bardzo fajny staw, który trochę się upierdliwie budowało, ale dzięki niemu możemy zgiąć cały tors na boki w taki sposób, co jest no dość imponujące, ponieważ nawet modele z dość mało zabudowaną talią, jak na przykład Gundamy z Ibo, nie posiadają takiego zgięcia, więc no, jest to całkiem fajne. Mamy też pewne zgięcie do przodu, troszkę większe do tyłu, ale też nic wielkiego. Dalej mamy staw kulkowy, który oczywiście działa nam jak obrotowy.
Pozwala nam trochę obracać całym torsem, blokują nam części od krocza. A jeśli chodzi o samo krocze, to mamy przedni skirt armor, który oczywiście porusza się do góry, boczny skirt armor, który lekko idzie na boki, no i można nim poruszać do przodu, do tyłu. No i tylny skirt armor, który jest totalnie nieruchomy. W udzie posiadamy standardowy staw zawiasowy, który jeśli przesuniemy sobie skirt armory, pozwala nam na pełny szpagat, pozwala nam też na taki wychył nogi do przodu, niezbyt duży do tyłu, oczywiście przez zablokowany tylny skirt armor. Tutaj mamy staw obrotowy, który pozwala nam na prawie obrót 360 stopni. Po prostu ten element blokuje jego ruch dookoła. Dalej znów podwójny staw kolanowy, więc bardzo fajnie. Wcześniej wspomniany ruch tej dyszy, który też jest bardzo fajnym dodatkiem. Jeśli chodzi o stopy, to mamy staw tutaj w łydce, który pozwala nam na wychył do tyłu, do przodu. Standardowo staw kulkowy w stopie, który pozwala nam na pewne wygięcia na boki, trochę ruchu do przodu, trochę do tyłu i nie posiadamy żadnego stawu w palcach. Ogólnie rzecz biorąc, pozowalność jak na high grade'a jest naprawdę bardzo, bardzo dobra i cieszy mnie, że wykorzystali fakt, że robią model tak prostego designu, aby wstawić w niego sporą ilość stawów. Teraz mogę już przejść do porównań i na początek porównanie z mobilem, którego już wspominałem w tym filmie, czyli Windam, drugi inny mobil z Seeda, którego posiadam. Porównanie z Miles Joganem z Kekkai Senki, z moim customem Jagana Starka, z RGW, Master Grade'em Magnumem 2 i w ramach czegoś randomowego z Lightning Collection Czerwonym Rangerem z Time Force. Podsumowując, HG Dagger L to bardzo prosty model, dość prostego designu, który jest mass produktem, nie posiadający może dużej ilości akcesoriów, ale w sumie posiadający taką wystarczającą ilość, dzięki czemu bardzo szybko się go buduje. Posiada bardzo dobrą separację kolorystyczną oraz bardzo dobrą jak na high grade pozowalność. Tutaj mam bardzo duży dylemat między moją opinią subiektywną a cichym głosikiem, aby powiedzieć opinię obiektywną o tym modelu. I tak podsumowując za i przeciw, uznaję, że chyba uczciwą oceną będzie Redback. Do Whitebaga brakuje tak naprawdę, szczerze mówiąc, mojej sympatii do tego modelu, której oczywiście nie posiadam, ponieważ nie jestem fanem Seeda, oraz byłbym może i skłonny dać temu modelowi Whitebaga, gdyby posiadał więcej dłoni. Choćby jedną taką wyprofilowaną z palcem wskazującym na spust broni, ponieważ no w tym momencie dostajemy model, który wszystkimi czterema palcami trzyma rękojeść, gdzie wyraźnie nad tymi palcami znajduje się spust broni, co wygląda trochę śmiesznie. No ale w gruncie rzeczy jest to tylko i wyłącznie moje czepialstwo, ale tak jak mówiłem, opinię będę wyrażał subiektywną. Uważam, że dość godnie przedstawiłem ten model, tak więc osoby niezdecydowane mogą na podstawie tego filmiku ocenić, czy chcą go kupić, czy nie. Natomiast fanom Seeda polecam kupienie tego modelu w nawet większej ilości, ponieważ jest to naprawdę bardzo porządny model, który może stworzyć na półce bardzo fajną armię. I to będzie tyle na tą recenzję. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie w górę, jeśli film wam się spodobał. Na razie.